Witajcie. Witam Was stekman dziesięć w moim filmiku po poświęconym y, dla mojej kolekcji Lego Minifigures. Mam dwadzieścia pięć minifigurek z serii Lego Minifigures i dziś chciałbym Wam je zaprezentować. Zacznijmy. Będziemy lecieć po kolei. Kosmita jakiś. Gościu jest tak bardzo fajny, takim jakby zraszaczem. No wiecie, taki, o, to ma znaczek radioaktywności. Sądzę, że to jest taki, co na przykład radioaktywności zapobiega. Chyba wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy karatekę z dwoma złotymi pucharkami. Tu jakiegoś gościa z srebrnym pucharkiem. W szkole na chłopaka dostałem. Tutaj mamy sumo z pucharkiem brązowym. Jakiegoś zapaśnika. Muszę poczekać. O wiele lepiej. O! Dobra. Tutaj mamy mm, robota. Kurde. Tak wygląda. O, taką ma twarz. Okej. Dalej. Przebieraniec. Wygląda jak małpa, ale to jest przebieraniec, ponieważ z tyłu ma zamek, a pod maską ma taką buźkę. O, pięknie. Dalej. Dalej. Tutaj mamy jakiegoś rycerza, łucznika z pelerynką, łukiem i tarczą. Bardzo fajna, detaliczna figurka wykonana. Dalej, policjanta z dwoma kajdankami i czymś takim. To, je, to jest dowód osobisty chyba. Manekina do próbnych zderzeń samochodowych.
Taki też bardzo fajny. Jeden z moich ulubionych. Pilota. Malarza. Klauna. Magika. I surfingowca. Można tak zrobić. Tego. Detektywa. Z serii piątej. Moja pierwsza minifigurka z serii piątej. Na razie tylko tu mam z serii piątej. Na pewno moja kolekcja będzie się rozmna- y, powiększać. Cowboy. Tenisistka. I snowboarderka. Tak samo jak surfingowiec można tak zrobić. Ojej. Ma podnoszoną ten, tą klapkę w okularach. Ja pokazywałem. Dobra, jak sobie leży. Jak tak bardzo chcę. Tutaj mam tego siłacza. Z sztangą taką bardzo fajną też. Tresera. Indi- Indianinkę. Z, taką, z takim fajnym pióropuszem. Tutaj tym, tym miejscem, gdzie się trzyma strzały. I łukiem. Robin Hooda. Takie same zaopatrzenie. Ale fajnie się wygląda według mnie. Bardzo mi się podoba ta figurka. Też jedna z moich ulubionych. A, jeszcze jedna została. I moja ulubiona. Nie, dobra, druga ulubiona. Najbardziej lubię tego z tego od skażenia. Tego. A moja druga ulubiona minifigurka to jest ten hokejarz. Ma, ma kij do hokeja, krążek, klapkę otwieraną, taki jakby, wiecie, takie co się zakłada i łyżwy. O, taki fajny. I to moja kolekcja. dwadzieścia pięć minifigurek. A jeszcze, do tych, którzy nie wiedzą, ale chyba każdy wie, w każdej minifigurki jest coś takiego. Taka podstawka.
O, żeby, żeby o tak łatwo sobie na półkę postawić. Ja tych podstawek szczerze mówiąc nie używam. Ja tak, lubię je na, na przykład na jakiejś małej płytce trzymać. Chociaż czasami też podstawki się przydawają. Dobra, no i chcę jeszcze nakręcić filmik informacyjny. Dzisiaj. Jeszcze filmik informacyjny nakręcić. I żegnam Was stekman dziesięć. Na razie. Bye.